Kochani, święto świętego Szczepana, tradycyjnie nazywane przez nas drugim dniem świąt Bożego Narodzenia, choć dobrze wiemy, że to jest drugi dzień oktawy Bożego Narodzenia. Kościół przez 8 dni zaprasza nas przez właśnie różne znaki, słowo, liturgię, do tego, by zgłębiać tajemnicę Boga, który staje się człowiekiem. Bo ta tajemnica wkracza w życie człowieka, w życie takie, a nie inne. Dlatego od razu przechodzimy do bardzo konkretnego przykładu, przykładu świętego Szczepana. I na pierwszy rzut oka w liturgii słowa z pewnością wyłapujemy te momenty, które mówią o prześladowaniach. Czytamy opis męczeńskiej śmierci Szczepana, ale widzimy, że to doświadczenie prześladowań jest doświadczeniem u samych początku powstania Kościoła. Bo o czym świadczą słowa Jezusa z dzisiejszej Ewangelii? To jest doświadczenie Kościoła, który już po zmartwychwstaniu doświadcza przeciwności, doświadcza prześladowań. Dobrze wiemy, że w tradycji Ewangelii Mateusza także Jezus, nowonarodzony, będzie uciekał do Egiptu przed prześladowaniami ze strony Heroda. To, co nazywamy rzezią niewiniątek, a będziemy świętować to w najbliższą sobotę. Statystyki są przerażające. Ostatni raport mówiący o, delikatnie mówiąc, nietolerancji wobec chrześcijan, czy wprost powiedzmy prześladowaniu chrześcijan w współczesnym świecie jest zatrważający. 105 tysięcy chrześcijan ginie rocznie za wiarę Chrystusa. Co 5 minut ginie jeden chrześcijanin. 200 milionów chrześcijan jest brutalnie prześladowanych. W 116 krajach świata łamane jest prawo do wolności religijnej. 350 milionów chrześcijan poddawanych jest różnym formom dyskryminacji. A więc w ten drugi dzień świąt byśmy mogli tylko się zatrwożyć i rozpłakać i powiedzieć, po co to wszystko? Po co dzisiaj psujemy tą błogą radość betlejemskiego żłóbka? Po co przełamywać tak szokująco biel liturgii czerwonym kolorem męczenników? Jaki to ma sens? Ma sens. A więc spróbujmy zobaczyć i zrozumieć, do czego jesteśmy dzisiaj zaproszeni.
Bo tak naprawdę te słowa z dzisiejszej Ewangelii czy z Księgi Dziejów Apostolskich są dla nas jakimś programem. Pan Jezus mówi: miejcie się na baczności przed ludźmi. Będą was wydawać, będą was biczować, dzieci będą przeciwko rodzicom, o śmierć ich przyprawią z powodu mego imienia. Jezus nie przynosi nam błogiego spokoju, świętego spokoju, ale Jezus mówi nam, że mamy być na baczności. Człowiek wierzący nie może zlać się ze współczesnym światem, ale ma być uważny i mądry, żeby dobrze przeżyć życie w łączności z Jezusem, bo to wszystko, co nas spotyka, będzie nas spotykało z powodu Jego imienia. Popatrzmy, Szczepan, słyszymy w Księdze Dziejów Apostolskich, działa cuda. Przecież on się zajmuje ubogimi, naucza, tak naprawdę czyni dobro, a spotyka go prześladowanie. Boimy się, że i nas spotkają prześladowania, gdy widzimy te zatrważające statystyki, które przytoczyłem na początku. Ale życie chrześcijańskie nie polega na tym, że my mamy rządzić i mamy decydować, jaka jest wola Boża, ale jesteśmy zaproszeni, by tą wolę Bożą wypełnić. A więc zwróćmy na inny aspekt tej liturgii, który musi wybrzmieć, żeby rzeczywiście wyjść z tego kościoła pokrzepieni. Przede wszystkim zobaczmy, że Księga Dziejów Apostolskich mówi o Szczepanie, czyli to jest zdrobniała forma słowiańska. W całym kościele mówimy Stefan. Stefan, czyli korona. Tak, korona zwycięstwa. Dzisiaj nie świętujemy porażkę pierwszej wspólnoty jerozolimskiej, nie świętujemy porażkę i śmierć świętego Stefana, Szczepana, ale Kościół jest dumny z niego. My chcemy okazać tą dumę z człowieka głębokiej wiary, dumę z męczennika. To, co mówił Tertulian, znany teolog z początku wieku chrześcijaństwa, krew męczenników rodzi chrześcijan. My zupełnie chcemy patrzeć na to wydarzenie z historii Szczepana innymi oczami. Ta śmierć jest dla nas wzorem, jest dla nas źródłem radości, dumy i umacnia nas, naszą wspólnotę na drodze wiary. Gdy z uwagą czytamy ten opis męczeńskiej śmierci, czy w ogóle fragmenty z dziejów apostolskich mówiących o świętym Szczepanie, widzimy, że jest człowiekiem pełnym łaski i mocy, pełen Ducha Świętego.
To jest święty człowiek, który pozwala się prowadzić Duchowi Świętemu. Tak jak Maryja i Józef. Oni przecież są napełnieni Duchem Świętym. Jak Elżbieta i Zachariasz, jak pasterze są napełnieni Duchem Świętym. To dzięki Duchowi Świętemu święty Szczepan jest człowiekiem wrażliwym i zaangażowanym na rzecz ludzi ubogich i potrzebujących. To dzięki Duchowi Świętemu święty Szczepan może głosić Ewangelię. To dzięki Duchowi Świętemu święty Szczepan ma, byśmy powiedzieli już naszym językiem duchowości, ma mistyczne wizje, widzi chwałę Bożą. A w Ewangelii Mateusza centralnym zdaniem, które dzisiaj usłyszeliśmy, jest to: gdy będziecie prześladowani, pamiętajcie, że to Duch Ojca ma was prowadzić, to Duch Ojca ma przez was przemawiać. A więc Pan Jezus nie tyle chce nastraszyć swoich uczniów, czy ostrzec ich, że będą prześladowani. Pan Jezus przede wszystkim chce im powiedzieć, że jako Jego apostołowie, uczniowie, jako ludzie wiary mają być poddani działaniu Ducha Świętego. Kochani, ta dzisiejsza uroczystość to zaproszenie dla wszystkich nas, by stać się ludźmi, którzy żyją według Ducha Świętego. Jesteśmy zaproszeni, by rozwijać naszą drogę wiary, drogę duchową. My nie jesteśmy chrześcijanami, nie możemy być tylko w formie zewnętrznej, że mamy piękne dekoracje bożonarodzeniowe w domach, mamy super choinkę, że jesteśmy elegancko ubrani, bo idziemy na mszę świętą do kościoła, ale mamy żyć według Ducha, mamy być prowadzeni przez Ducha Świętego. Dzisiejsze nasze czasy są i wymagają od nas rzeczywiście ludzi duchowych. Kościół nie może być jakąś sprawną organizacją tylko, lubianą czy nielubianą we współczesnym świecie, ale ma być wspólnotą ducha. To wielkie zaproszenie dla nas w te święta. Gdy przychodzimy i spotykamy się z naszymi bliskimi, gdy uczestniczymy w świątecznych liturgiach, gdy zatrzymujemy się przy szopkach betlejemskich, by chwilę się pomodlić i zawierzyć nasze życie Bogu, zapytajmy się o nasze życie duchowe. Czy ja w moim życiu jestem prowadzony przez Ducha Świętego? Czy jestem wrażliwy na Jego natchnienia? Czy rzeczywiście pozwalam Duchowi Świętemu przemawiać we mnie i przeze mnie, przez moje życie?
Czy moje świadectwo jest rzeczywiście wyrazistym świadectwem człowieka duchowego, człowieka, który należy do Chrystusa, człowieka, który rzeczywiście jest jedno z imieniem Jezusa, czyli życie Jezusa wypełnia się w naszym życiu. Dzisiejszy świat woła o ludzi ducha, nie o dobrych menadżerów, nie o budowniczych wielkich kościołów i świątyń czy pomników. Nie woła o wielkich aktywistów charytatywnych czy chrześcijańskich ekologów, ale woła o ludzi ducha. Czy rzeczywiście my w naszych rodzinach przyzywamy każdego dnia Ducha Świętego, by nas prowadził i umacniał? Czy rzeczywiście wzrastamy w życiu duchowym? Pytajmy się o naszą duchowość w te świąteczne dni. Czy jestem człowiekiem modlitwy i zaufania Panu Bogu? To jest coś tak istotnego, dzisiaj szczególnie widzimy, że wymaga od nas jakiejś wielkiej pokory, a przede wszystkim tej świadomości, że Bóg tego Ducha Świętego do nas posyła. Gdy słuchamy i rozważamy Słowo Boże, Duch Święty nas prowadzi. Za chwilę będziemy w czasie Eucharystii prosić, by Duch Święty stąpił na chleb i wino, by one przemieniły się w ciało i krew Chrystusa. Będziemy prosić, by Duch Święty odpuścił nam grzech i oczyścił nasze serce. Czy moje uczestnictwo w Eucharystii staje się rzeczywiście nowym napełnieniem Duchem Świętym? Czy staje się rzeczywiście człowiekiem duchowym? Wtedy i my otrzymamy koronę, jak święty Szczepan, jak święty Stefan, koronę chwały, koronę zwycięstwa. Wtedy ten świat, który z pewnością odczuwamy, jest agresywny wobec ludzi, którzy są wierzący, którzy na pierwszym miejscu stawiają nie pieniądz, nie karierę, ale stawiają Boga i chrześcijańskie wartości. Wtedy ten świat nie będzie dla nas straszny, bo będziemy żyć zupełnie w innej perspektywie, perspektywie Ducha Świętego. Nie jesteśmy tu na świecie, żeby się urządzić, żeby się zabarykadować, żeby stworzyć sobie jakąś enklawę, jakieś chrześcijańskie getto. Nie. Jesteśmy zaproszeni, by w mocy Ducha Świętego iść do świata i zdobyć wieniec zwycięstwa, koronę zwycięstwa, tę koronę, którą Bóg, tak jak patronowi dnia dzisiejszemu, chce ofiarować i przygotował już dla każdego z nas w niebie. Walczmy więc o to duchowe zwycięstwo, walczmy o to, byśmy byli ludźmi, którzy żyją według Ducha, którzy są prowadzeni przez Ducha Świętego i którzy rzeczywiście dają autentyczne świadectwo Bożego miłosierdzia wobec świata. Amen.